Dzisiaj pogadamy o jednym z największych mitów, który trzyma fizjoterapeutów w miejscu. Nie warto zakładać gabinetu, bo konkurencja jest zbyt duża. Powiem Ci to wprost. To nie konkurencja Cię blokuje, tylko sposób, w jaki o niej myślisz. Po pierwsze, konkurencja to jest słowo, którego w Fizjoacademy w ogóle nie używamy. Bo zamiast się porównywać, to wolimy się wspierać. To, że ktoś inny działa w Twoim mieście, nie oznacza, że Ty nie masz miejsca. Pacjentów nie brakuje. Brakuje dobrze poukładanych gabinetów. W Polsce mamy setki tysięcy ludzi, którzy nie są objęci realną fizjoterapią. Ludzie nie wiedzą, gdzie pójść, komu zaufać, krążą pomiędzy gabinetami, szukają na ślepo. Więc problem nie polega w tym, że jest Was za dużo. Problem polega na tym, że wielu z Was nie działa w sposób świadomy. W Fizjoacademy uczymy, że gabinet to coś więcej niż tylko wykonywanie zabiegów. To przestrzeń, która może być uporządkowana, spójna i oparta na wartościach. I tutaj pojawia się Twoja przestrzeń. Jeśli chcesz pracować po swojemu, jest na to miejsce. Ale nie przez porównywanie się, tylko świadomie przez budowanie swojej roli i swojej struktury. Największą przewagą nie jest ani lokal, ani cena. Największą przewagą jest jakość, konsekwencja i jasna wizja tego, co tworzysz.